A co jeśli jutro Twój świat się zatrzyma? Jeśli lekarz spojrzy Ci w oczy i powie te słowa? To poważna choroba, leczenie jest możliwe, ale kosztowne. Wyobraź sobie, że stawką jest życie Twojego dziecka, partnera, a może Twoje własne. Leczenie za granicą u najlepszych specjalistów z dostępem do najnowocześniejszych terapii to często jedyna szansa, ale koszty setki tysięcy złotych, których nie masz. Wtedy zaczyna się walka z czasem i desperacja, zbiórki, błagania o wsparcie. A co jeśli tego wsparcia nie wystarczy? Czasem ochrona jest prostsza niż myślisz. Za czterdzieści dziewięć złotych miesięcznie możesz zapewnić swojemu dziecku dostęp do leczenia, które ratuje życie. Za osiemdziesiąt dziewięć złotych miesięcznie możesz dać sobie spokój, pewność, że w najgorszych chwilach nie zostaniesz sam. Czy warto ryzykować, mając tak prostą drogę do bezpieczeństwa? Czy jesteś gotów zostawić przyszłość losowi? Decyzja należy do Ciebie. A co jeśli jutro Twój świat się zatrzyma? Jeśli lekarz spojrzy Ci w oczy i powie te słowa? To poważna choroba. Leczenie jest możliwe, ale kosztowne. Wyobraź sobie, że stawką jest życie Twojego dziecka, partnera, a może Twoje własne. Leczenie za granicą u najlepszych specjalistów z dostępem do najnowocześniejszych terapii to często jedyna szansa, ale koszty setki tysięcy złotych, których nie masz. Wtedy zaczyna się walka z czasem i desperacja, zbiórki, błagania o wsparcie. A co jeśli tego wsparcia nie wystarczy? Czasem ochrona jest prostsza niż myślisz. Za czterdzieści dziewięć złotych miesięcznie możesz zapewnić swojemu dziecku dostęp do leczenia, które ratuje życie. Za osiemdziesiąt dziewięć złotych miesięcznie możesz dać sobie spokój, pewność, że w najgorszych chwilach nie zostaniesz sam. Czy warto ryzykować, mając tak prostą drogę do bezpieczeństwa? Czy jesteś gotów zostawić przyszłość losowi? Decyzja należy do Ciebie. A co jeśli jutro Twój świat się zatrzyma? Jeśli lekarz spojrzy Ci w oczy i powie te słowa? To poważna choroba. Leczenie jest możliwe, ale kosztowne. Wyobraź sobie, że stawką jest życie Twojego dziecka, partnera, a może Twoje własne. Leczenie za granicą u najlepszych specjalistów z dostępem do najnowocześniejszych terapii to często jedyna szansa, ale koszty setki tysięcy złotych, których nie masz. Wtedy zaczyna się walka z czasem i desperacja, zbiórki, błagania o wsparcie. A co jeśli tego wsparcia nie wystarczy? Czasem ochrona jest prostsza niż myślisz. Za czterdzieści dziewięć złotych miesięcznie możesz zapewnić swojemu dziecku dostęp do leczenia, które ratuje życie. Za osiemdziesiąt dziewięć złotych miesięcznie możesz dać sobie spokój, pewność, że w najgorszych chwilach nie zostaniesz sam. Czy warto ryzykować, mając tak prostą drogę do bezpieczeństwa? Czy jesteś gotów zostawić przyszłość losowi? Decyzja należy do Ciebie.